Siema, z tej strony Tomasz, zapraszam Was na krótki filmik w mojego czasu, niedzielne popołudnie. E, tak się zastanawiałem, czy filmik na ten temat nagrać, czy nie nagrać, ale z tego co widzę, co media, z reguły lewackie media pokazują, e, nie, nie mówią tego, jak jest, postanowiłem filmik na ten temat nagrać. A więc e, ja polskich mediów nie oglądam, czasami na T V N dwadzieścia cztery sobie tam nieraz skoczę, co tam jest i widzę, że T V N coś tam nadmienił odnośnie sytuacji w Stanach. Troszkę tam wspomniał, ale tutejsze media w Stanach e, prawie dwadzieścia cztery na dobę, wszystkie stacje pokazują, co się dzieje. A więc są duże zamieszki w Stanach, są godziny policyjne, e, są duże starcia z policją. Co się dzieje, dlaczego to się stało i dlaczego mu, i co mówią media i dlaczego to jest nieprawdą. Media oczywiście grają kartę rasistowską. Media po prostu muszą się tym rasizmem całym napędzać, muszą ten rasizm biali między czarnymi, muszą napędzać to, bo media tym żyją. Dużo organizacji się, się tym nakręca. Niektórzy z, niektórzy z Was, co mnie oglądają, wiem, że znają, wiedzą, kto to jest Soros i ci inni, oni po prostu to finansują, przypuszczamy się, nakręcają tym wszystkim, ponieważ oni tych, tych, tych zamieszek, tego zamętu potrzebują. A więc media mówią prosto, biały gliniarz zabił niewinnego czarnego faceta i, i w ogóle policja jest brutalna, policja jest B i, i tak nie może być i trzeba coś z tym zrobić. To mówią media. Teraz tak, co mówią statystyki? Statystyki, tutaj sobie teraz na górze zobaczcie, pokazują, że do końca tak nie jest. To właśnie każdego roku z rąk policji ginie, umiera więcej białych ludzi niż czarnych. Teraz, kiedy media wspomniały, jak jakiś biały został zabity przez policjanta? Nie wspomniały tego. Kiedy media wspomniały, jak policjant, nieważne czy biały, czarny, fioletowy czy zielony, jak jakikolwiek gliniarz zginął na służbie, tem, tego media też za bardzo nie mówią. Media tylko mówią, jak jeden czarny został e, potraktowany e, w pewien sposób na ulicy i, i, i po czasie umarł. No ale media oczywiście mówią inaczej. Media mówią, że biały gliniarz, który był rasistowski, zamordował faceta na ulicy. To mówią media. I się ludzie tym strasznie nakręcają. Teraz, a co to się naprawdę stało? Jest jedno, takich zdarzeń, przypuszczam się, każdego dnia dzieje wiele. Jedno zostało kamerą nagrane. W ogóle zamiast tej osoby pomóc, to wolałem po prostu sobie telefonem nagrywać całe zdarzenie. Na tym filmie tylko widzimy, jak gliniarz przyciska kolanem w kark delikwenta. Czy powinien tak robić? No nie, no nie powinien. Facet był już skuty w kajdanki.
Nie stwarzał już zagrożenia, więc nie powinien tego robić. No ale film pokazuje, że go przyciskał. Nie pokazuje, że, go zamordował, że on go zamordował, czy go zabił. Ten, od, od tego jest śledztwo, od tego będzie, będzie sprawa w sądzie, która to wyjaśni. Teraz tak, e, była już przeprowadzona sekcja zwłok, o czym tego też media nie mówią. E, pierwsza sekcja zwłok, która była przeprowadzona, e, tego delikwenta, e, wyraźnie mówi, że znaleziono alkohol, e, chyba że się zmieniły dane w e, mediach, e, w informacje, które czytałem. Te, co ja czytałem, to mówiły, że e, w krwi tego delikwenta znaleziono alkohol oraz jest wiele innych medycznych problemów, które ten koleś miał, które przyczyniły się do śmierci tego, tego kolesia, a natomiast uciskanie na kark nie było bezpośrednią przyczyną, która spowodowała śmierć tego faceta. A więc to, że ten gliniarz zabił tego faceta, sekcja zwłok to wyklucza. Teraz, czy ten gliniarz miał takie zamiary i czy to zrobił z premedytacją? Od tego jest śledztwo. Na razie jest tylko jeden film, w którym wszyscy się nakręcają. W internecie możemy sobie zobaczyć całe tego nagranie, więc e, nie mnie jest oceniać, e, jakie ten gliniarz miał zamiary, czy on to zrobił celowo, czy niecelowo, czy poniosły go emocje, czy on usiłował go zabić, czy nie. Tak czy inaczej, on nie był bezpośrednio, e, jego działanie nie było, nie spowodowało śmierci tego faceta. Ten facet zmarł z powodu innych przyczyn, co stwierdziła sekcja zwłok. Nie żebym ja tego gliniarza bronił, natomiast takie są fakty. Faktem jest, że ten e, koleś, który, który umarł, e, nie był aniołem. W dwa tysiące siódmym roku był skazany za napaść z bronią w ręku i siedział za to w pace. Do tego, dlaczego policja po niego przyjechała? To nie ma, że policja przyjechała i sobie wybrała tego faceta z ulicy. O, weźmiemy sobie tamtego, bo tamten jest czarny. Nie, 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 nie. Ten facet w sklepie próbował się posłużyć lewym banknotem o nominale dwudziestu dolarów. Dlatego i chyba gdzieś przeczytałem, że, że tam było trespassing, e, wchodziło w grę. Trespassing to jest, że on wszedł na jakiś teren, gdzie nie powinien, e, nie powinien wejść, jak teren prywatny przykładowo, czy coś takiego. Tego nie wiem, gdzieś tam wyczytałem. Tak czy inaczej ta policja to nie była tak, że sobie przyjechali, sobie wybrali go, bo on im się podobał. Oni przyjechali do niego, bo on usiłował popełnić kolejne przestępstwo. Gdyby tego przestępstwa nie chciał popełnić lub by go nie popełnił, to by nie było problemu. I teraz co się dzieje teraz? Teraz są w całych Stanach są protesty. Od kurde Los Angeles, Oakland, San Francisco, San Diego. E, wszędzie są protesty. E, oczywiście jest część ludzi, którzy mają prawo protestować. Są te protesty peaceful, one są łagodne i ci ludzie po prostu mogą sobie tam protestować, oni mi nie szkodzą. Natomiast większość tych ludzi nie ma w ogóle nic wspólnego z śmiercią tego delikwenta. Ich, ich, ich um, celem jest walka z policją, e, demolowanie sklepów, okradanie sklepów i, i to teraz się dzieje. I to właśnie mnie tutaj wkurwia. E, policja po prostu w Los Angeles ma problemy sobie z tym poradzić. E, wzywają Gwardię Narodową, przyjeżdża armia, aby pomóc e, doprowadzić e, sytuację do porządku. Więc zamieszki są w całych Stanach e, dość ostre. Ja uważam, że te osoby, które te zamieszki e, nakręcają, oni nie mają nic wspólnego z śmiercią tego delikwenta. E, oni mają tylko jeden cel. E, jebać policję, e, napadać na sklepy, robić wandale. To, to są po prostu kryminaliści, którzy powinni zostać aresztowani, porządnie dostać wpierdol i finansowo odpowiedzialni za wszystkie straty, które zostały w sklepach poniesione. Są, będą miliony stratów, strat przez tych ludzi poprzez napady na sklepy, wandalizowanie wystaw sklepowych i tak dalej, i niszczenie miasta. Ci ludzie powinni być finansowo za to odpowiedzialni. Jak ktoś na to kasy nie ma, bo go na to nie stać, to nie jest kurwa mój problem. Nie trzeba było po prostu się, się to wpieprzać. Tyle ja mam do tego do powiedzenia. I takim oto sposobem kilka dni temu był chiński wirus. O wszystkim, o chińskim wirusie wszyscy kurde zapominają. Teraz wszyscy nakręcają się jednym incydentem, których jest wielu każdego dnia w Stanach, przypuszczam, i cała, i wszyscy się nakręcają. A kto to sponsoruje? E, przypuszczam, e, Soros i wiele innych organizacji po prostu pompują kasę, żeby to robić. Teraz tak, e, kandydat na wiceprez- na prezydenta Stanów Zjednoczonych, e, śpiący Joe, czyli Joe Biden, dostał, e, dokumenty wyszły, że jego organizacja e, zrobiła dotację, zasponsorowała dużą ilość pieniędzy dla organizacji, która będzie wyciągała za kaucję tych, którzy byli aresztowani za, za te wszystkie rozboje, które robią. To w ogóle jest chore. Jak można pomagać i wyciągać za kaucję przestępców? I ja nie mam w ogóle żadnych skrupułów, ani żadnych, e, żadnej litości dla ludzi, co popełniają jakiekolwiek przestępstwa. Ja uważam, że ci, co robią te zamieszki, powinni być aresztowani, dostać porządny wpierdol i finansowo powinni być za te wszystkie straty odpowiedzialni. I na koniec filmiku zapraszam Was na krótkie, e, krótkie filmiki, co się dzieją teraz w Los Angeles i w innych miejscach. Hej!
So that's exactly what's happening, is that they're blocking, blocking the freeway. Now they're saying